Las drathański zawsze budził w Lenie niespokojne zachwycenie. Mógł być cichy jak sen, a zarazem pełen ukrytej energii drapieżników, które poruszały się bezszelestnie między srebrzystymi drzewami. Tamtego wieczoru niebo miało barwę krwawego zachodu, a powietrze pachniało jak coś, co miało wkrótce pęknąć. Lena niosła trzy młode drathańskie kocięta w stronę obozu, próbując je uspokoić. Kyri mruczała cicho, Raan oglądał się co chwilę za siebie, a Mizou skubał jej rękaw, jakby przeczuwał nadciągającą burzę. Pierwszy wybuch rozdarł spokój tak gwałtownie, że ziemia pod stopami Leni uniosła się i opadła jak klatka piersiowa olbrzyma w ostatnim oddechu. Fioletowe iskry rozsypały się jak płatki gniewnego ognia. Gdy odwróciła głowę, zobaczyła smugę dymu i błyszczący ślad po detonacji. Miała sekundę, może dwie, by zrozumieć, że nie był to przypadkowy strzał. Las otoczyła seria głuchych uderzeń, jakby ktoś wpatrywał się w nią przez celownik. Kocięta skuliły się przy jej szyi. Kyri cicho zapiszczała, a Mizou wtulił twarz w jej ramiona, drżąc drobnym ciałkiem. Lena poczuła, jak strach zaciska się na jej gardle, ale jednocześnie w jej klatce piersiowej pojawił się ten sam upór, który prowadził ją przez niejedną próbę. Spojrzała w górę na gęsty baldachim koron. Światło zaczęło drżeć. Coś spadało. Podłużny, błyszczący obiekt przebijał powietrze z prędkością, która nie pozwalała na namysł. Oślepiający ślad zostawił smugę żaru. Lena zrozumiała. To nie była zwykła kula. To był ładunek odłamkowy zbliżający się ruchem nieuchronnym jak śmierć. Nie zastanawiała się. Ciało poruszyło się samo, kierowane czymś głębszym niż instynkt. Odepchnęła młode za siebie i rzuciła się do przodu. Ostatnie, co usłyszała przed uderzeniem, był jej własny krzyk oraz echo kolejnych wystrzałów tnących noc. Potem przyszło światło tak ostre, że zalało jej myśli, a zaraz po nim ból, który przebił ją na wskroś jak rozżarzona włócznia. Jej kolana uderzyły o ziemię. Drzewa przechyliły się, jakby chciały ją objęci. Kocięta wołały ją cienkimi głosami, ale dźwięk odpływał, falował, ginął gdzieś głęboko w mroku, który narastał wokół. Czuła na skórze ciepło krwi i zimno strachu zwierząt, które ocaliła. Jedno z młodych dotknęło jej policzka łapką, lecz nie miała już siły odpowiedzieć. Ostatnim widokiem, jaki zarejestrowały jej oczy, było drathańskie niebo. Migotało jak srebrna powłoka, drżąc od energii wystrzałów. W tej drżącej poświacie błyszczał cień ogromnej sylwetki, która biegła w jej stronę, poruszając się z szybkością drapieżnika. Potem ciemność zamknęła się nad nią jak skrzydła. A jednak, zanim świadomość całkowicie odpłynęła, Lena zdążyła poczuć jedno, kocięta żyły. I to było warte każdego odłamka, który przeciął jej ciało.
Gdy Lena otworzyła oczy, poczuła miękkie futro pod policzkami i ciepło bijące od ciał ułożonych wokół niej. Początkowo myślała, że to sen, który jeszcze się nie zakończył, że eksplozja i ból były tylko wspomnieniem utkanym z mrocznych lęków. Jednak powietrze było gęste, pachnące lasem i czymś innym, pierwotną mocą drathańskiej obecności. Czuła ją w każdym oddechu, w każdym szeleście liści, w rytmicznym pomruku, który otaczał ją jak niewidzialna tarcza. To był pomruk Rady Drapieżców. Dziesiątki gardeł wydobywało ton pełen władzy i spokoju zarazem. Lena nie mogła oderwać od niego uwagi. Wokół niej siedzieli członkowie Rady. Ich sylwetki były ogromne, muskularne, każda z nich emanowała siłą, której nie dało się zmierzyć ani zmusić do posłuszeństwa. Ich oczy błyszczały jak polerowany obsydian, głębokie i przenikliwe. Nie patrzyli wrogo, ale Lena wiedziała, że w każdej chwili ich wyrok może spaść na nią bez ostrzeżenia. Byli strażnikami starożytnego porządku, który respektowali od stuleci, a ona, człowiek, pojawiła się między nimi niczym nieoczekiwany znak. Przy jej boku, ledwie poruszając się, leżały kocięta. Kyri wtuliła się w ramię Leni, mrucząc cicho, jakby próbowała ją pocieszyć. Raan unosił głowę i obserwował otoczenie, czujny i gotowy do skoku. Mizou, najodważniejszy z trójki, próbował powoli podnieść się na łapach, jakby chciał dać jej znać, że nic mu nie jest, że nadal może liczyć na jej obecność. Lena próbowała poruszyć ręką, lecz sztywność i ból przeszyły całe ciało. Jeden z członków rady, Arwen, zbliżył się ostrożnie, wyciągając dłoń w kierunku jej ramienia, ale zatrzymał ją tuż nad jej skórą. Jego ruch był pełen precyzji, jakby dotyk mógł zarówno dać ulgę, jak i zranić. Lena poczuła wstrzymany oddech w całym kręgu. Nikt nie wypowiedział słowa. Tylko pomruk i rytmiczne spojrzenia, które przeszywały ją na wskroś. Z każdą chwilą czuła, że jej obecność zmienia równowagę, że kocięta i ona stały się częścią czegoś większego niż mogła zrozumieć. To spojrzenie nie było ani osądem, ani nagrodą. Było pytaniem, na które musiała odpowiedzieć nie słowami, lecz czynem. Gdy odważyła się poruszyć, Mizou szarpnął jej palcem, jakby chciał powiedzieć, że wszystko będzie dobrze, że jej obecność daje mu poczucie bezpieczeństwa. Kyri przytuliła głowę mocniej, a Raan w końcu opuścił uszy, świadomy, że zagrożenie minęło, przynajmniej na chwilę. Arwen usiadł obok niej, zachowując respektowną odległość, ale jego obecność była namacalna, jak ciepło słońca przebijającego się przez zimne liście. Lena mogła poczuć każdy oddech, każdy ruch, a mimo to nie mogła uwolnić się od wrażenia, że obserwacja trwała bez końca.
W tej ciszy zaczęła dostrzegać szczegóły, szorstkie futro dratchańskich wojowników, blizny przecinające ich muskulaturę, drobne drżenia w ich palcach i pyskach, które mówiły więcej niż słowa. Każdy z nich miał własną historię, własne zwycięstwa i porażki. A ona, człowiek, który ledwo przeżył wybuch, znalazła się pośrodku tej pradawnej siły. Kocięta drżały, wtulone w jej ciało, ale nie płakały. Były spokojne, bo wyczuły, że Lena teraz również jest częścią tego kręgu, choć jeszcze sama tego nie rozumiała. Lena zamknęła oczy na chwilę, czując bicie własnego serca, które rezonowało z rytmem pomruku Rady. Wiedziała, że od tego momentu wszystko się zmieniło. Nie była już tylko obcą wśród dratchańskich drapieżców. Stała się częścią ich świata, częściowo dzięki odwadze, a częściowo dzięki losowi, który sprowadził ją tu w tym jednym, fatalnym wybuchu. I choć ból wciąż przeszywał jej ciało, pojawiła się w niej iskra świadomości, że jej życie i życie kociąt nigdy nie będą już takie samo. Lena szybko zdała sobie sprawę, że jej obecność w Radzie Drapieżców nie jest jedynie przypadkiem ani uprzejmym gestem. Każdy ruch, każde spojrzenie i każdy pomruk były częścią starożytnego rytuału, którego reguł nie znała, a złamanie ich mogło mieć nieprzewidywalne konsekwencje. Rada debatowała godzinami o tym, co uczynić z człowiekiem, który ocalił młode dratchańskie kocięta kosztem własnego ciała. Niektórzy twierdzili, że powinna zostać wyrzucona, jako zagrożenie dla stabilności ich tradycji. Inni uważali, że należy ją uczcić i traktować jak sprzymierzeńca, lecz jej natura, ludzka, nieznana i nieprzewidywalna, budziła wątpliwości. Arwen, który wydawał się najmniej zainteresowany polityką Rady, stał się jej przewodnikiem. Jego obecność była jak kotwica w burzliwym morzu niepewności. Pokazywał jej, jak poruszać się między drzewami, jak czytać subtelne sygnały ciała starszych drapieżców i jak rozpoznać intencje tych, którzy milczeli, ale obserwowali każdy jej ruch. Z biegiem dni Lena zaczęła odczuwać, że Arwen nie jest tylko strażnikiem. Stał się nauczycielem i towarzyszem, który wiedział, jak utrzymać równowagę między niebezpieczeństwem a bezpieczeństwem, między starożytnym honorem a jej własnym życiem. Podczas jednego z porannych ćwiczeń w lesie Lena poślizgnęła się na mokrych liściach, a Arwen natychmiast chwycił jej dłoń, trzymając ją mocno, by nie upadła. Jego dotyk był silny, a zarazem delikatny, jakby każde spotkanie było próbą wyczucia granicy między ostrożnością a czułością. Jej serce zadrżało, ale nie od strachu. Od pierwszego spotkania z nim czuła coś, czego nie potrafiła nazwać. To było więcej niż wdzięczność, więcej niż zaufanie. Było obietnicą, której nie dało się wypowiedzieć słowami. W tym samym czasie kocięta obserwowały każdy jej ruch. Kyri wciąż mruczała, wtulając się w jej ramię, Raan uważnie śledził otoczenie, a Mizou powoli próbował naśladować Leni gesty, jakby chciał być gotowy na każdą sytuację.
Lena dostrzegała w ich oczach coś więcej niż strach lub ciekawość. Była dla nich punktem odniesienia, ośrodkiem bezpieczeństwa w świecie, który dopiero zaczynała poznawać. A jednocześnie jej serce zaczęło bić szybciej w obecności Arwena, a każde jego spojrzenie, nawet przypadkowe, wywoływało w niej mieszankę strachu, podziwu i czegoś, co mogło być początkiem miłości. W Radzie pojawiły się dyskusje o przyszłości Leni. Niektórzy proponowali, by wysłać ją do innej doliny, gdzie mogłaby żyć w izolacji, chroniona, ale odseparowana od życia Rady i kociąt. Inni byli bardziej radykalni i uważali, że jej obecność w tym kręgu zagraża pradawnym prawom, że człowiek może wprowadzić chaos tam, gdzie obowiązuje łańcuch przetrwania. Arwen sprzeciwił się obu propozycjom. Jego głos, niski i pełen pewności, przebijał się przez burzliwe pomruki. Nie mógł pozwolić, by Lena została potraktowana jak przedmiot decyzji politycznych. Nie była przedmiotem. Była wyborem. Tego wieczoru Lena siedziała przy ognisku razem z kociętami i Arwenem. Płomienie odbijały się w oczach drathańskiego wojownika, a jego cień tańczył na ziemi jak żywe ostrze. Rozmawiali cicho, niemal szeptem, bo w powietrzu czuć było napięcie nadchodzących decyzji. Arwen opowiadał jej historię o przeszłości Rady, o bitwach, których nigdy nie doświadczył człowiek, o honorze, zdradzie i wierności, która była ważniejsza niż życie. Lena słuchała, chłonąc każde słowo, czując, że jej serce zaczyna rozumieć rytm tego świata. W tej dolinie, wśród pradawnych drapieżników i własnych małych podopiecznych, Lena po raz pierwszy poczuła, że nie jest sama. I choć przyszłość była niepewna, a jej miejsce w tym świecie wciąż niejasne, coś w niej wiedziało, że nie odwróci się teraz. Bo niewypowiedzane zobowiązania, które wzięła na siebie chroniąc kocięta, zaczynały splatać się z jej własnym sercem w sposób, którego nie mogła jeszcze w pełni pojąć. Kocięta szybko odzyskiwały siły, a Lena obserwowała każdy ich ruch z mieszanką ulgi i troski. Kyri, najmniejsza i najbardziej wrażliwa, skakała powoli po miękkiej trawie, wciąż trzymając się jej ramienia, jakby nie mogła uwierzyć, że świat jest bezpieczny. Raan, niecierpliwy i czujny, badał otoczenie, rozglądając się za każdym cieniem, który mógłby oznaczać niebezpieczeństwo. Mizou, odważny i ciekawski, próbował przynosić dla niej drobne gałązki i kamyki, a Lena obserwowała jego starania z uśmiechem, ciesząc się z każdego małego gestu, który świadczył o ich zaufaniu. Arwen spędzał z nimi coraz więcej czasu, prowadząc Lenę przez gęste lasy, pokazując ukryte ścieżki i miejsca, w których drapieżcy szukali pożywienia lub ukrywali się przed niebezpieczeństwem. Jego obecność była stała, choć nie narzucająca się. Często jej ręka przypadkowo dotykała jego ramienia, a on nigdy nie cofał dłoni, pozwalając na ten krótki kontakt, który był dla niej źródłem niespodziewanego ciepła.
Każda taka chwila sprawiała, że Lena czuła, jak rośnie w niej zaufanie i coś jeszcze, trudne do zdefiniowania, coś co pulsowało w sercu szybciej niż strach czy adrenalina. Podczas jednej z wypraw przez mglistą dolinę Arwen nagle zatrzymał się i spojrzał w dal, w miejsce, gdzie cień drzew tworzył naturalną osłonę. Lena zrozumiała, że obserwują ich, choć nikt nie wydawał dźwięku. Kocięta napięły się, a ich oddech stał się szybszy. Lena odchyliła się lekko, szukając źródła zagrożenia, lecz Arwen położył jej dłoń na ramieniu i delikatnie zatrzymał jej ruch. W jego oczach dostrzegła ostrzeżenie i ochronę jednocześnie. W tym momencie zrozumiała, że to nie tylko nauczyciel i przewodnik. Był strażnikiem jej życia i jej serca. Wieczorami, gdy kocięta zasypiały wtulone w jej ramiona, Lena i Arwen spędzali długie godziny na rozmowach. Szeptali o rzeczach zwykłych i niezwykłych, o przeszłości, o nadziejach, o obawach. Jego głos miał w sobie coś kojącego, coś, co sprawiało, że świat drathańskich drapieżników przestawał być groźny, a stawał się miejscem, gdzie mogła odnaleźć sens i spokój. Każde jego spojrzenie wydawało się pełne troski, ale też czegoś, co przekraczało zwykłą przyjaźń. Lena zaczęła rozumieć, że pomiędzy nimi powstaje nić, która nie pozwala im być obojętnymi wobec siebie. Kocięta były zawsze między nimi, nie tylko przypominając o ich obowiązkach, ale również tworząc naturalną granicę i most zarazem. Kyri często wska na kolana Leni, a Arwen z uśmiechem obserwował jej reakcję, jakby z każdym jej gestem poznawał ją coraz lepiej. Raan czuwał, a Mizo ubawił się drobnymi patykami, próbując zwrócić na siebie uwagę, co zawsze kończyło się wspólnym śmiechem. Lena poczuła, że w tym świecie, który jeszcze niedawno wydawał się pełen niebezpieczeństw, pojawiła się przestrzeń dla bezpieczeństwa, zaufania i pierwszych oznak miłości. Pewnego wieczoru, gdy słońce zanurzało las w złotych refleksach, Lena spojrzała na Arwena i poczuła coś, czego nie odczuwała wcześniej. To była świadomość, że niezależnie od tego, co nadejdzie, nie jest już sama. Kocięta, które chroniła, i Arwen, który ją prowadził i chronił, stali się jej światem, częścią każdego oddechu i każdego ruchu. Ścieżki, które wcześniej wydawały się obce i niebezpieczne, teraz zbliżały ją do miejsca, w którym mogła czuć się cała, gdzie mogła zaufać i kochać. W tej chwili, kiedy mgła lekko opadała między drzewami, Lena po raz pierwszy poczuła, że jej serce nie należy już wyłącznie sobie. Należało do kociąt, do Arwena i do tego lasu, który stał się jej domem. I choć wiedziała, że nadchodzą trudne czasy, poczuła w sobie siłę, której wcześniej nie znała, siłę, która miała poprowadzić ją przez wszystkie wyzwania. Noc zapadła nad Radną Doliną jak aksamitna zasłona, przesycona dźwiękami lasu. Powietrze było gęste, przesycone wilgocią i zapachem mchu, a mimo to niosło w sobie coś złowieszczego. Lena siedziała przy ognisku, wpatrzona w migoczące płomienie, które odbijały się w oczach kociąt. Kyri skulona w jej ramieniu, Raan obserwujący każdy cień, a Mizou powoli przysypiający, tworzyli obraz kruchego bezpieczeństwa, które zdawało się wisieć na włosku.
Lena wiedziała, że spokój jest pozorny. Do doliny dotarli zwiadowcy Rady, ich sylwetki wtopione w noc jak cień samych drzew. Nie przynosili wieści o zwykłym zagrożeniu. Ich spojrzenia były napięte, a oddechy szybkie. Kiedy Lena usłyszała ich słowa, serce zamarło. Nadchodzili najemnicy, którzy nie polowali na zwierzęta, lecz na nią. To, co wydawało się spokojnym miejscem, stawało się teraz pułapką. Ich cel był jasny i brutalny, człowiek, który ośmielił się ingerować w pradawny porządek, miał zostać usunięty. Rada zebrała się błyskawicznie, a każda decyzja niosła w sobie ciężar wieków doświadczeń. Dyskusje trwały godzinami. Jedni żądali, by wysłać Lenę w bezpieczne miejsce, izolując ją od doliny i od kociąt. Inni domagali się rygorystycznej ochrony lub odesłania jej poza granice ich terytorium. Jednak Arwen, który stał przy niej, wyprostował się z taką siłą, że wydawało się, iż samym spojrzeniem może powstrzymać każdą decyzję. Jego głos brzmiał pewnie i mocno, przecinając napięte powietrze. Nie pozwolił, by decydowano o jej losie jak o przedmiocie, lecz traktowano ją z należnym szacunkiem. Lena poczuła w tym głosie coś więcej niż autorytet. Było w nim ciepło, troska i obietnica ochrony. Kocięta wyczuły napięcie. Kyri zaczęła drżeć, wtulając głowę w Lenę, Raan powoli wstał i podszedł bliżej, a Mizo szukał wzrokiem Arwena. Lena odetchnęła głęboko, próbując uspokoić ich drobne ciała i swoje własne. Wiedziała, że nadchodzące dni przyniosą nie tylko walkę o życie, ale i próbę siły ducha i serca. Nie mogła pozwolić, by strach sparaliżował ją lub tych, których chroniła. Arwen przeszedł obok niej, kładąc dłoń na jej ramieniu. Jego dotyk był pewny, pełen bezpieczeństwa. W jego oczach Lena zobaczyła nie tylko troskę, ale również coś, co jej serce zaczynało rozpoznawać jako więź, która nie miała prawa istnieć między człowiekiem a drathańskim wojownikiem, a jednak istniała. W tej chwili Lena poczuła, że nie jest sama. Nie chodziło już tylko o przetrwanie. Chodziło o wszystkich, którzy stali przy niej i których mogła ochronić. Nad doliną unosiła się mgła, a w jej srebrzystych fałdach poruszały się cienie zwiadowców, których Lena wcześniej nie dostrzegała. Ich obecność była ostrzeżeniem, zwiastunem nadchodzącej burzy, której nie można było uniknąć. Rada przygotowywała strategię obrony, lecz Lena wiedziała, że jej miejsce jest tu, z kociętami i z Arwenem. Każdy jej oddech, każdy ruch stawał się częścią tego przygotowania. W jej sercu rosła determinacja. Nie chodziło tylko o życie, ale o to, co już zyskała, zaufanie, więź i miłość, które były jej tarczą silniejszą niż jakakolwiek broń. W tej nocy, w ciszy przerywanej pomrukami drapieżników, Lena po raz pierwszy poczuła ciężar odpowiedzialności, który był jednocześnie źródłem siły.
Kocięta były jej oczami i sercem, Arwen był jej ramieniem i jej cieniem, a dolina ich wspólnym domem, który nie podda się tak łatwo. Najemnicy mogli przybyć w każdej chwili, ale Lena wiedziała jedno: nie pozwoli, by kogokolwiek skrzywdzili. Ta noc była tylko zwiastunem, burza dopiero miała nadejść. Poranek przyniósł ze sobą chłód i zapach wilgoci, który wnikał w każdy zakamarek lasu. Mgła unosiła się nad ziemią, a promienie wschodzącego słońca tworzyły srebrzyste smugi między drzewami. Lena patrzyła na swoje kocięta, które powoli budziły się w ciepłym śniegu liści i miękkiej trawie. Kyri przeciągnęła się, ziewając cicho, Raan rozglądał się ostrożnie, a Mizou podskakiwał niespokojnie, gotowy na wszystko, co mogło nadejść. Lena poczuła ucisk w klatce piersiowej. Wiedziała, że spokój tej chwili jest jedynie iluzją. Arwen stał obok niej, w pełnej gotowości, a jego spojrzenie przeszywało mgłę niczym ostrze. Przez całą noc analizował każdy możliwy kierunek nadchodzącego zagrożenia. Lena czuła jego obecność jak oparcie w trudnej drodze. Jego dotyk był subtelny, lecz niósł w sobie pewność, która sprawiała, że jej serce biło spokojniej, mimo że wiedziała, co czeka ich wkrótce. Kocięta były dla niej źródłem siły i słabości zarazem. Chroniła je nie tylko ciałem, ale również duchem, a myśl, że mogłyby ucierpieć, wypełniała ją determinacją do działania. Z mgły wyłoniły się pierwsze sylwetki najemników. Ich kroki były niemal bezszelestne, ale Lena i Arwen wyczuli każdy ruch. Rada Drapieżców również była gotowa. Pomruki i ciche sygnały rozchodziły się po lesie, informując o przygotowaniu obrony. Lena patrzyła na Arwena i czuła, że niezależnie od wyniku tej bitwy, coś w niej już się zmieniło. Nie była tylko człowiekiem w obcym świecie. Stała się częścią tej społeczności, której losy teraz splatały się z jej własnym sercem. Najemnicy ruszyli do ataku, a las eksplodował dźwiękami kroków, trzaskiem gałęzi i pomrukami drapieżników. Lena trzymała kocięta blisko siebie, ucząc je wyczuwania ruchu wroga i krycia się w odpowiednim momencie. Raan i Mizou już podskakiwali, gotowi wspierać ją w każdy możliwy sposób. Kyri drżała, lecz jej oczy były pełne determinacji, jakby małe ciała rozumiały znaczenie walki, którą prowadzili wszyscy razem. Arwen prowadził Lenę wzdłuż ukrytych ścieżek, pokazując, gdzie mogą ukryć się lub zyskać przewagę. Jego głos brzmiał spokojnie, nawet wśród chaosu, i Lena chłonęła każde słowo, wiedząc, że ono może uratować ich życie. Bitwa trwała dłużej, niż ktokolwiek przewidział. Las drżał od szarpanych oddechów, dźwięków walczących wojowników i kocięcych głosów. Lena czuła, jak adrenalina przepływa przez jej ciało, ale jednocześnie jej myśli były jasne.
Musiała chronić kocięta i Arwena, musiała znaleźć sposób, by przetrwać i ocalić wszystkich. Każde jej działanie było pełne determinacji, a każde spojrzenie Arwena dodawało jej odwagi. W tym chaosie, pośród walki i huku, rodziła się głębsza więź między nimi, coś więcej niż zaufanie, coś, co stawało się fundamentem ich wspólnej przyszłości. Gdy ostatni z najemników został powstrzymany, las wypełnił się ciszą, przerywaną jedynie ciężkim oddechem i pomrukami Rady. Lena opadła na kolana, obejmując kocięta, a Arwen ukląkł obok niej, kładąc rękę na jej plecach. W ich oczach odbijała się ulga i zmęczenie, ale także głęboka więź, która powstała w tym ogniu walki. Lena poczuła, że przetrwali nie tylko dzięki sile, lecz dzięki odwadze, zaufaniu i miłości, które połączyły ich serca. W tej chwili zrozumiała, że cokolwiek przyniesie przyszłość, już nigdy nie będzie samotna. Noc spowiła dolinę całkowitym mrokiem, a jedynie srebrzysta poświata księżyca przebijała się przez korony drzew, tworząc nieregularne wzory na ziemi. Lena siedziała na miękkim mchu, kocięta ułożone tuż przy niej, a Arwen stał kilka kroków dalej, w pełnej gotowości. Ich oddechy mieszały się z ciszą lasu, tak głęboką, że każdy szelest liścia brzmiał jak huk. Każdy dźwięk, każdy ruch mógł zwiastować nadejście wroga. Lena czuła napięcie w całym ciele. Wiedziała, że nadchodzące godziny przyniosą najtrudniejszą próbę. Kocięta drżały lekko, wyczuwając coś, czego ona sama jeszcze nie mogła dokładnie określić. Ich oczy błyszczały w mroku, czujne i gotowe. Lena wzięła głęboki oddech, czując, że jej własny strach miesza się z odpowiedzialnością. Nie mogła pozwolić, by ktokolwiek skrzywdził tych, których chroniła, ani Arwena, który stał u jej boku jak strażnik i przyjaciel, a w jej sercu coś więcej. Arwen przesunął się bliżej, jego ręka delikatnie, lecz pewnie dotknęła jej ramienia. Jego obecność była dla niej kotwicą w tej chwili niepewności. Lena spojrzała w jego oczy, a w ich głębi dostrzegła nie tylko troskę, ale również coś, co rozgrzewało jej serce. Ich spojrzenia spotkały się na długą chwilę, w której nie było potrzeby słów. W tej ciszy powstała nić, której nie dało się przerwać. Kocięta wtuliły się jeszcze mocniej w Lenę, a ona objęła je ramionami, czując ich drobne ciała i ciepło, które dodawało jej odwagi. Raan lekko ułożył głowę na jej kolanach, Mizou szukał kontaktu wzrokowego z Arwenem, a Kyri zamknęła oczy, jakby rozumiejąc powagę chwili. Lena poczuła, że nie chodzi tylko o przetrwanie. Chodziło o wszystko, co teraz stało się częścią jej życia, kocięta, Arwen, dolinę, która stała się ich wspólnym domem. Przez chwilę wydawało się, że cisza będzie trwać wiecznie. Potem z daleka dobiegł dźwięk kroków, ostrożnych, niemal bezszelestnych. Lena natychmiast poczuła napięcie w całym ciele. Arwen przesunął się przed nią, gotów osłonić ją i kocięta.
Ich oczy spotkały się jeszcze raz, a w tym spojrzeniu było wszystko: zaufanie, miłość, obietnica, że nie zostawią siebie nawzajem. Najemnicy pojawili się jak cienie, wnikając w mgłę doliny, lecz Rada była gotowa. Pomruki i ciche sygnały rozchodziły się w powietrzu, tworząc niewidzialną sieć obserwacji i ochrony. Lena czuła, że to nie tylko walka o życie. To był sprawdzian więzi, które powstały w trudnych chwilach. Każdy jej ruch, każde spojrzenie Arwena, każda reakcja kociąt tworzyły rytm tej walki, jeszcze zanim zaczęła się prawdziwa bitwa. Czas zwolnił, a Lena poczuła, że każdy oddech jest jednocześnie wyzwaniem i obietnicą. W jej sercu narastało poczucie, że to, co przeżyła z kociętami i Arwenem, jest bezcenne. W tej nocy, w ciszy przed uderzeniem, zrozumiała, że nie jest już tylko obserwatorem swojego życia. Stała się częścią czegoś większego, czegoś, co miało przetrwać i pokazać prawdziwą siłę więzi, odwagi i miłości. Mgła powoli zaczęła unosić się wyżej, odsłaniając sylwetki wroga coraz wyraźniej. Lena poczuła w sercu przypływ determinacji, który mieszał się z uczuciem, którego wcześniej nie znała. Wiedziała, że cokolwiek nastąpi, nie będzie musiała stawić mu czoła sama. Arwen był przy niej, kocięta były przy niej, a Rada stała u jej boku. W tej ciszy przed burzą narodziła się nie tylko strategia przetrwania, ale i głęboka świadomość, że w miłości i zaufaniu kryje się siła większa niż strach. Mgła nad doliną unosiła się leniwie, kiedy pierwszy atak najemników rozdarł ciszę poranka. Kocięta wtuliły się w Lenę, czując zagrożenie, a ona przyciągnęła je do siebie, chroniąc ciałem. Obok niej stał Arwen, gotów rzucić się w wir walki w każdej chwili. Ich oczy spotkały się na krótką sekundę, w tym spojrzeniu było wszystko: zaufanie, determinacja i uczucie, które przetrwało każdą próbę. Najemnicy ruszyli z obu stron, ale Rada i kocięta były przygotowane. Lena biegła razem z Arwenem wśród drzew, unikając pierwszych ciosów i wykorzystując znajomość terenu. Każdy ruch był przemyślany, każdy krok wynikał z instynktu i treningu, który przeszła przez ostatnie dni. Kocięta wpatrywały się w nią, a ich małe ciała poruszały się synchronicznie z nią, jakby były przedłużeniem jej woli. Podczas gdy najemnicy próbowali otoczyć ich z lewej strony, Arwen wyprowadził szybką kontrę, a Lena wykorzystała moment, by przemieścić kocięta na bezpieczne miejsce. Jej ruchy były szybkie, precyzyjne i pełne odwagi. Nie było w tym miejsca na strach. Każdy gest, każde spojrzenie, każde szeptane słowo Arwena dodawało jej siły. Kocięta poczuły, że są chronione, a ich maleńkie serca zabiły mocniej w rytmie odwagi i zaufania.
Bitwa trwała długo, a las wypełnił się hukiem i pomrukami. Najemnicy byli dobrze wyszkoleni, ale nie spodziewali się, że człowiek i drathańscy wojownicy będą działać w tak doskonałej synchronizacji. Lena, czując każdy oddech Arwena i każdy ruch kociąt, zaczęła odkrywać w sobie siłę, której nigdy nie znała. To nie była tylko fizyczna moc, lecz coś głębszego, coś, co płynęło z serca, z miłości i troski o tych, którzy byli jej bliscy. Kiedy ostatni z najemników został powstrzymany, las wypełniła cisza przerywana tylko ciężkim oddechem ocalałych. Lena uklękła, obejmując kocięta, a Arwen ukląkł obok niej, kładąc rękę na jej plecach. Ich spojrzenia połączyły się w milczeniu, które mówiło więcej niż tysiąc słów. Kocięta wylegiwały się przy niej, mrucząc cicho, a ona poczuła ciepło i spokój, którego tak bardzo potrzebowała. Arwen uśmiechnął się delikatnie i spojrzał na Lenę. Jego oczy błyszczały w blasku słońca, które w końcu przebiło mgłę, oświetlając dolinę. Lena poczuła, że ich więź stała się nierozerwalna. To, co zaczęło się od przypadkowego spotkania, stało się fundamentem czegoś większego, czegoś, co miało przetrwać wszystkie próby. Kocięta biegały wokół, czując się bezpiecznie, a Lena przyglądała się im z uśmiechem. Raan skakał między korzeniami drzew, Mizo bawił się patykami, a Kyri wdrapała się na ramię Leni, mrucząc cicho. W tym momencie wszystko wydawało się możliwe. Dolina była ich domem, Arwen był przy niej, a kocięta dawały poczucie celu i miłości, której wcześniej nie znała. Wieczorem, kiedy słońce chyliło się ku horyzontowi, Lena i Arwen usiedli razem na wzgórzu, patrząc na spokojną dolinę. Ich dłonie spotkały się przypadkowo, a potem złączały w naturalnym geście bliskości. Lena poczuła, że odnalazła swoje miejsce na świecie. To miejsce, w którym przetrwanie i miłość, odwaga i troska współistnieją w harmonii. W dolinie panowała cisza, lecz nie była to cisza strachu. Była to cisza zwycięstwa, cisza przetrwania i cisza miłości, która połączyła człowieka, drathańskiego wojownika i małe kocięta w jedną rodzinę. Lena wiedziała, że cokolwiek przyniesie przyszłość, mają siebie nawzajem. I w tym spokoju, pośród zieleni drzew i blasku zachodzącego słońca, poczuła pełnię szczęścia, którego szukała całe życie.